Opinion game is simple. There are two parts of the game. We play good first quarter and third quarter. We have plus 17 for us. We start to play.
Opinia jest bardzo prosta. Po pierwszej ten mecz miał dwie części. Graliśmy dobrze w dwóch kwartach, w pierwszej i w trzeciej, po której prowadziliśmy wyraźnie.
We don't move the ball in offense. We take many up three-point shots, not many inside game. And of course, they score very easy in fast break without fouls. We have fouls to stop. There are many things. Was in the third quarter we don't play more or less our game in offense, our game in defense. We start to stop to play in offense and defense in both sides, and they recover game, and this is the key.
Nie byliśmy w stanie zatrzymać ich. Nie graliśmy naszej gry przede wszystkim w drugiej kwarcie. Popełniliśmy dużo błędów w ataku. Piłka nie poruszyła się tak, nie podawaliśmy sobie piłki tak, jak powinniśmy. Rzucaliśmy zbyt wiele razy za trzy. Pozwoliliśmy drużynie przeciwnej zdobyć dużo punktów z kontrataku. Mieliśmy też dużo fauli, zatrzymywaliśmy te akcje faulami, więc oni rzucali wolne. Było dużo rzeczy drobnych i większych, które spowodowały taki wynik.
We show both faces of our team when we play real good and we play horrible. This we show both sides of our game, and of course they use in the second half we will play our game, and we lost. It's simple.
Pokazaliśmy w tym meczu obie strony naszej gry, obie twarze naszej gry, i tą dobrą, i tą złą. I niestety w drugiej połowie było więcej tej złej i to jest proste, dlatego właśnie przegraliśmy. Thank you very much. Please your opinion.
Yeah, it was up and down game. It was a lot of good, but it was a lot of bad. Coach was right. We played one quarter real well, one quarter real bad. Fourth quarter, when the game was really mattered, they turned it up and played more aggressive than we did. I think the free throws, they shot 21, we shot 4. That's just, it shows you the aggressive, the level of aggressive, how aggressive they were.
Zgadzam się z trenerem. Ten mecz graliśmy takim systemem raz lepiej, raz gorzej, do góry, w dół. Dwie kwarty graliśmy dobrze, dwie kwarty graliśmy źle. W czwartej kwarcie, kiedy mecz się decydował, oni byli dużo bardziej agresywni, my nie graliśmy swojej koszykówki. Wystarczy spojrzeć na ilość rzutów wolnych, które obydwa zespoły oddawały. My oddaliśmy tylko 4 rzuty wolne, drużyna przeciwna 21. To pokazuje, z jaką zaciętością oni walczyli o zwycięstwo i dlatego wygrali. Thank you very much. Prosimy o pytania do naszych gości. Please questions for our guests.
Dariusz jest jednym z graczy tutaj bardziej, jeśli tak można powiedzieć, utytułowanych, którzy grali w Ergo Arenie. Chciałem zapytać, czy nie kusiło go z takim doświadczeniem, żeby zagrać jednak no, ten poziom wyżej, tak, w Eurolidze, niż tej, no, nazwijmy to drugiej lidze pucharowej, czy miał jakieś takie propozycje z tych klubów, no, z tego absolutnego topu europejskiego?
There's one more general question to the player, Darius Songaila, if you please. You are one of the most titled player that ever played in this arena. That's why we wanted to ask you, did you consider before the season playing on higher level NBA maybe or EuroLeague?
I wish this question was about the game. Really, it's not the right time to ask it, but all options were considered. I am where I am right now, and this is where I am. This is what I concentrate on.
Prawdę mówiąc, wolałbym, żeby to było pytanie dotyczące meczu, ale jeśli muszę odpowiedzieć, to miałem różne opcje przed sezonem, zdecydowałem tak, jak zdecydowałem i koncentruję się tylko i wyłącznie na tym, na grze dla tego zespołu w tym miejscu, gdzie teraz jestem.
Bardzo potrzebne nam było to zwycięstwo, na pewno. <laughs> Ostatnio dużo ciekawych rzeczy się działo. Także myślę, że te zwycięstwo da nam troszeczkę spokoju i będziemy się mogli skoncentrować już tylko i wyłącznie na treningach i na najbliższych czekających nas meczach.
This win was really important for us. There was a lot of strange things going on around the team, and I think right now, after that we finally won the game, we will be able to focus mostly on the practice and on playing, not on some other stuff.
To były dwa różne mecze właściwie, bo pierwsza połowa w naszym wykonaniu była bardzo zła. Zespół z Doniecka, popełnialiśmy dużo błędów w obronie pick and rolla, zespół z Doniecka przenosił piłkę z osi boiska, z jednej osi przez oś boiska i podobnie jak w meczu z Anwilem traciliśmy punkty poprzez rzuty trzypunktowe z narożnika boiska.
Jeśli chodzi o przebieg meczu, sorry. If it goes for a game, there were two parts of this game. In the first part, we lost a lot of points from the way we play on defense against pick and roll. They moved the ball from one side of the floor to the other, and they punish us with the open shots from the corners, just like it was in the game against Anwil.
Zmiana systemu obrony na pick and roll okazała się kluczem do zwycięstwa w tym meczu. Donieck nie miał już tyle otwartych pozycji. Natomiast chciałem powiedzieć, że drugim czynnikiem, który zagwarantował nam zwycięstwo, było wyłączenie Songali w drugiej połowie, bo w pierwszej połowie kaleczył nas również niemiłosiernie. Natomiast w drugiej połowie rzucił tylko 2 punkty. I tutaj bardzo dobrą pracę wykonał siedzący koło mnie Stefański.
In the second part of the game, we changed the system of defense against pick and roll. It resulted with much less options of the open shot for the Donieck, and it was one of the main reasons that we won this game. But second main reason was that we were able to stop Songaila. He scored just 2 points in the second half, and it was mostly because of the great play of Marcin Stefański.
Mówi się o nas, że jesteśmy zespołem opartym na rzucie z dystansu. Tym bardziej cieszy mnie dzisiejsze zwycięstwo, bo nasz współczynnik skuteczności za 3 dzisiaj wynosi 23% na 13 prób, 3 celne rzuty. Natomiast zagraliśmy bardzo dobrze w defensywie. Wreszcie wygraliśmy na tablicy przeciwnika walkę, dlatego to zwycięstwo ma dla mnie znaczenie podwójne.
And they are saying about us that we are a team that our offense is based on 3-point shots, and I'm very glad that today we showed that we are able to win even if the percentage of our 3-point shots is 23, like today, only three three-pointers made, but we played really well on defense and we won battle on the opponent's board, and I'm really happy of this.
Myślę, że powinniśmy się cieszyć jeszcze jakąś godzinę i myśleć już o Siarce Tarnobrzeg. Dziękuję.
I think we will be happy for about 1 hour more, and then we'll start thinking about next game in Polish League. Thank you very much. Marcin Stefański.
Tak jak trener powiedział na początku, było nam potrzebne to zwycięstwo, szczególnie po tych pięciu wyjazdowych spotkaniach, co nie było łatwe dla nas i tym bardziej cieszy to zwycięstwo.
Just as the coach said, we really needed that game to win that game, because we had 5 games away, and it was really hard for us. That's why we are really happy that we won this.
Wygraliśmy tak naprawdę ten mecz, bo byliśmy bardziej agresywni od nich, tak jak trener powiedział, wygraliśmy zbiórkę w ataku, ale również rzucaliśmy od nich praktycznie 21 do 4 osobiste, także to świadczy o tym, że to myśmy dzisiaj byli naprawdę agresywni i chcieliśmy ten mecz wygrać. Chcieliśmy się pokazać z jak najlepszej strony i udało się.
And we won this game because we were much more aggressive, really wanted to win this game. We won on the offensive board. We made much more free throws. It shows our level of aggressiveness, and that's why we won. And just like the coach said, we wanted more to win this game today.
No i najważniejsze to jest teraz Polska Liga. Dzisiaj się cieszymy, ale jutro trzeba się skoncentrować i wygrać u siebie z Siarką Tarnobrzeg.
But now we have to focus on the Polish league. We have a game against Tarnobrzeg, and we have to focus to win this game.